Spodziewamy się jednak tutaj intensywności dobrego meczu i miejmy nadzieję, że tak będzie.
Pokazany był Andreu Arasa, czyli ten najlepszy transfer ŁKS-u, jak to się mówi. Już 3 bramki Hiszpana w tym sezonie.
O, tu ciężko się będzie przebić. Widzimy, ilu tutaj zawodników gospodarzy za linią piłki.
No z tego właśnie słynie Odra, że naprawdę bronią dużą grupą zawodników, ale to się udało. Dankowski! Gol! 1-0 dla ŁKS-u! Mówiliśmy przed chwilą, że będzie ciężko, ale 2, 3 podania i jest trafienie dla gości. Trafia na 1-0. Feiertag.
Zastanawiam się, czy to on trafia, czy samobójcza. Trudno to było do skończenia. Tam miał piłkarza obok siebie. No dobrze, że ten gol pada w ogóle w tym meczu, więc tutaj na pewno ten mecz nam się ożywi jeszcze. Ale zobaczmy to wejście tutaj na tą prostopadłą piłkę. To było doskonałe zagranie. Tak!
Głowacki. Znów Feiertag, poprzeczka. No gdzieś moment zawahania w defensywie Odry.
Piłkarz, który daje taką opcję przy rozegraniu. Tutaj też no, miał sytuację, ale tak jak powiedziałem, bardzo trudna do tego, żeby tą piłkę umieścić w siatce.
No i tym bardziej
0 strzałów na bramkę. To jest statystyka zawstydzająca i to jak... To jest obraz tego, jak Odra też piłkarze Odry szybciej biegają i lepiej przeszkadzają, niż to miało miejsce w pierwszej połowie.
znowu świetna gra Niziołka. I będzie kartka.
No teraz akurat Klutyski nas przerwał mądrze, ale bo w tej pierwszej połowie to ŁKS był zespołem, który prowadził tą grę i jak widzimy wygrywa. Wygrywa zasłużenie. Ta pierwsza połowa zdecydowanie dla nich.